Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na Zachodniopomorskiej Konwencji Konfederacji. Są z nami dzisiaj goście specjalni, liderzy naszych partii i prezes partii Korwin, Janusz Korwin Mikke oraz prezes Ruchu Narodowego Robert Winnicki. Przywitajmy ich gorącymi brawami. Jak Państwo wiecie, media zarówno publiczne, jak i prywatne bardzo lubią nas zwalczać, robią to bardzo intensywnie, także tym bardziej dziękuję za tak liczną obecność na dzisiejszej konwencji. A teraz, nie przedłużając, bardzo proszę o zabranie głosu prezesa Ruchu Narodowego, posła na Sejm, kandydata do Sejmu z Białegostoku z pierwszego miejsca, współorganizatora ruchu, współorganizatora Marszu Niepodległości, Roberta Winnickiego.
Proszę Państwa, przed Polakami bardzo prosty wybór. Bardzo prosty wybór. Wybór jest pomiędzy Konfederacją a kontynuacją. I to jest to pytanie, na które Polacy muszą sobie odpowiedzieć trzynastego października. Czy chcą kontynuacji tych trzydziestu lat w polityce, czy chcą Konfederacji? Ja myślę, że czas najwyższy, żeby również Zachodniopomorskie powiedziało, że chce Konfederacji. I myślę, że ta liczna dzisiaj Państwa obecność jest tego świadectwem. Proszę Państwa, nie było jeszcze takiej sytuacji po roku osiemdziesiątym dziewiątym, że w ogólnopolskich wyborach właśnie tak czytelna będzie sytuacja. Cztery partie okrągłostołowe i naprzeciwko jeden blok ideowej, antysystemowej prawicy. Naprawdę to jest ta szansa, która przed nami stoi jak nigdy przez te wszystkie trzydzieści lat. Dlatego podejmujemy ogromny wysiłek. Ogromny wysiłek wbrew oczywiście najrozmaitszym przeciwnościom, wbrew różnym atakom, które są prowadzone z najrozmaitszych stron. Ten wysiłek, szanowni państwo, jest skoncentrowany na jednym zasadniczym postulacie. Ten postulat to uwolnić energię Polaków. Sprawić, że Polska będzie dla nich, a nie, że oni będą niewolnikami w swoim własnym państwie. Uwolnić energię narodu. To jest nasze zasadnicze przesłanie i nasze hasło. Proszę Państwa, mamy za sobą cztery lata ogromnych napięć, ogromnych sporów, ogromnych walk.
Na przykład w sprawie sądownictwa. Ileż manifestacji, ileż radykalnych słów z jednej i z drugiej strony zostało powiedzianych. Jak się przetaczała ta popisowa walka. A ja się pytam dzisiaj, co się zmieniło w sądownictwie tak naprawdę przez te ostatnie cztery lata? Jak zmieniło się działanie sądów przez te cztery lata? Jaka to jest zmiana? Zła zmiana? Dobra zmiana? Żadna zmiana, proszę Państwa. Problem jest taki, że żadna zmiana realna nie zaszła. Ktoś, kto ma do czynienia z sądownictwem na co dzień, z pracą sądów, wie to do, doskonale. Wie doskonale. Proszę Państwa, jeśli dzisiaj mówimy o tym, że trzeba zatrzymać pewne szaleństwa gospodarcze, jeśli mówimy o tym, że trzeba obronić polskich przedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorców, tych, którzy wytwarzają sześćdziesiąt, którzy zatrudniają sześćdziesiąt procent Polaków i siedemdziesiąt procent P K B wytwarzają. Mówimy obronić polskich małych i średnich przedsiębiorców przed szaleństwem, które nadchodzi. To nie tylko mówimy o przedsiębiorcach, ale mówimy też o pracownikach. Ponieważ kiedy dzisiaj słyszymy opowieści, że już zaraz, zaraz za progiem e, płaca minimalna będzie wynosić tyle albo tyle, to my wiemy, na czym polega gospodarka. Wiemy, że to będzie oznaczało tak naprawdę, że przedsiębiorcy będą musieli kombinować jeszcze bardziej, będą zatrudniać na pół etatu, będą na czarno zatrudniać, będzie pójście w szarą strefę. Gospodarka musi się rozwijać i płace muszą być wyższe, ale musi się rozwijać swoim naturalnym trybem i przede wszystkim nie dlatego, że zmusimy kogoś, żeby komuś innemu zapłacił, bo nie zapłaci. Tylko w ten sposób, że nie będziemy ludziom zabierać w podatkach, w daninach, nie będziemy marnować ich pieniędzy. To jest dzisiaj przesłanie Konfederacji. I dlatego jutro, kiedy będzie nasza konwencja programowa w Warszawie, o tym między innymi będziemy mówić. I dzisiaj to jest jeden z zasadniczych frontów, oprócz tych wszystkich spraw, które są dla nas typowe, charakterystyczne i których nikt inny nie weźmie na sztandar. Bo nikt inny, żadna siła polityczna z tych pięciu, które zdołały zarejestrować listy w całym kraju, żadna z nich nie powie, tak jak mówi Konfederacja, ani złotówki, ani centa, ani szekli na żydowskie roszczenia majątkowe. Nikt tego nie powie i powie to tylko Konfederacja.
Żadna inna siła polityczna nie powie stop zabijaniu nienarodzonych, stop aborcji, stop propagandzie L G B T. Nikt tego tak wyraźnie nie powie, ale co więcej, bo Kaczyński mówi i przez te lata nic tylko mówią. Nic nie zrobili. Nie wiem, czy na tej uczelni, ale na pewno na szczecińskiej, na szczecińskich uczelniach też to jest. Są gender studies, tak, które pan Gowin z publicznych pieniędzy, jako minister nauki finansuje. Na pewno są jakieś takie wydziały nauk społecznych, które się tym również zajmują za publiczne pieniądze. Proszę Państwa, skoro zniknęły z uniwersytetów nauka o płaskiej ziemi, to gender studies też powinna zniknąć. Podobne absurdy nie mają prawa być na uczelniach. Po prostu. A zwłaszcza z publicznych pieniędzy. I Konfederacja z tym skończy. Nie będzie tylko opowiadać, tylko po prostu z tym skończymy. Proszę Państwa, jako jedyni, jako Konfederacja mówimy bardzo prosto, przejrzyście i jasno. Bezpieczeństwem Polski, gwarancją bezpieczeństwa Polski jest nasza mądra polityka zagraniczna, która nie wiesza się klamek i, nie, i na klęcznikach się nie opiera. Bo to jest żadna zmiana, że klęcznik moskiewski zmienia, zmienia się na berliński, a klęcznik berliński na waszyngtoński, a klęcznik w Waszyngtonie na klęcznik w Tel Awiwie. To jest żadna zmiana. Powtórzmy to jeszcze raz. To jest ta sama polityka, tylko przed nowymi panami klękanie. My mówimy o mądrej, odpowiedzialnej, suwerennej polityce zagranicznej i polskiej armii jako gwarancji bezpieczeństwa. Naszej silnej, dumnej armii. Te wszystkie rzeczy, o których nikt inny nie powie i nikt inny nie będzie walczył, to, to już wystarczy samo, żeby głosować na Konfederację. Ale jak powtarzam, dzisiaj my musimy, musimy naprawdę sprawić, żeby kolejne dziesiątki, setki tysięcy Polaków nie wyjeżdżały za pracą, za lepszą perspektywą zakładania firmy. To musimy sprawić. Dlatego nasze propozycje w sprawie P I T u, w sprawie zusu dobrowolnego. Patrzcie, jak podchwytują. Patrzcie, jak podchwytują. Już nasza kampania wyborcza daje tak naprawdę efekty. Już daje efekty, ponieważ już, prawda, Polska Ludowa Partia Obrotowa zaczęła tam przebąkiwać o tym dobrowolnym zusie, prawda? Już inne tego typu. Dlaczego? Bo czują nasz oddech na plecach, bo czują, że Konfederacja jest w stanie naprawdę dobry wynik wykręcić. Proszę Państwa, to jest nasza misja, to jest nasz cel. Jeśli chcemy mieć polski wysoko rozwinięty przemysł, handel, Polski high-tech, wysokie technologie, to nie możemy tych wszystkich ludzi wyganiać z kraju, dociskać ich coraz to nowymi podatkami, daninami i regulacjami. Nie może być tak, że po czterech latach niby takich wielkich zmian przychodzi się do urzędu i jak jest? Tak samo. Tak samo kiepsko, proszę Państwa. Tak samo traktują nas jak za czasów carskich, jak za czasów komunistycznych. Nadal Polak w swoim własnym państwie jest przed urzędnikiem jak, prawda, osoba drugiej kategorii. Trzeba z tym skończyć. Trzeba z tym skończyć raz na zawsze. I musimy, proszę Państwa, musimy powiedzieć, na czym polega rzeczywista ideowa prawica. Właśnie na tych wartościach. Musimy obnażyć obłudę tych, którzy dzisiaj jako Platforma Obywatelska właściwie skleili się ideowo z lewicą. Tak? Ideowo, obyczajowo, pod każdym względem. Musimy powstrzymać marsz tych, którzy sierpa i młota zamienili na tęczę do parlamentu. Kto przeciwko nim stanie, jeśli dostaną się, a dzisiaj jest naprawdę duże zagrożenie, że oni się do tego Sejmu dostaną. Naprzeciwko Czarzastych, Biedroniów, naprzeciwko Zandbergów, kto stanie, jeśli nie Konfederacja? PiS to są mięczaki. Naprzeciwko komuny starej, nowej, zarazy z podznaku sierpa i młota, zarazy czerwonej, tęczowej, musi stanąć Konfederacja. Co najmniej jeden poseł Konfederacji na jednego czerwonego, żeby powstrzymać lewicę przed marszem do władzy. I powtórzmy to. Powtórzmy to, że nie ma dla ludzi chcących realnej zmiany innej alternatywy, innej listy. Innej alternatywy niż Konfederacja. Dlatego, że człowiek, który cztery lata temu mówił, że tak chce, tak rokował, nawet myśmy jako Ruch Narodowy byli z nim w koalicji cztery lata temu, po prostu się sprzedał. Dzisiaj to również trzeba podkreślić i trzeba wszystkim tym, którzy zaufali cztery lata temu Pawłowi Kukizowi powiedzieć: macie na kogo głosować. Macie na kogo głosować, na realną zmianę, którą jest Konfederacja. I musimy to powiedzieć i ja mam do tego pełne prawo. Paweł, zdradziłeś. Paweł, zawiodłeś setki tysięcy ludzi. Rozwaliłeś ruch na dziesiątki tysięcy ludzi. Paweł, zdradziłeś, ale to my podejmujemy dzisiaj ten sztandar i Polacy, którzy chcą realnej zmiany, mają na kogo głosować. Konfederacja.
Proszę Państwa, na koniec. Jesteśmy w tym tygodniu na zachodzie Polski, na ziemiach północnych i zachodnich. Byliśmy w poniedziałek w Gdańsku. Byliśmy we wtorek w Poznaniu i w Zielonej Górze. Jesteśmy, byliśmy, byłem wczoraj we Wrocławiu, dzisiaj Szczecin. Szanowni Państwo, koniec mitów o tym, że zachód Polski to jest jakiś bastion lewicy i liberałów. Nie tylko ta sala i nie tylko te wszystkie sale o tym świadczą przez te wszystkie dni. Pełne sale ludzi chcących rzeczywistej zmiany ideowej, systemowej. Również to, co się dzieje w przestrzeni powiatów. Coraz więcej ludzi. Ale musimy tę mobilizację pociągnąć. Musimy do samego końca. W maju się nie udało z jednego prostego powodu. Zabrakło mobilizacji nie tylko naszych działaczy, ale sympatyków. Bez wielkich pieniędzy, których nie mamy, bez wsparcia medialnego, nie udźwigniemy, nie wprowadzimy dobrej, dużej reprezentacji do Sejmu, jeśli nasi sympatycy nie będą zaangażowani. Sprawa jest prosta. Dostaję pytanie na Facebooku czy na Twitterze, a dlaczego w powiecie w tym i w tym nie ma, ja tu mieszkam i nie ma waszych plakatów? Odpowiedź jest prosta, bo pan nie rozkleił. Bo pan nie, nie skontaktował się z lokalnymi strukturami i pan nie rozkleił. Dlatego nie ma naszych plakatów. Proszę Państwa, wzywam wszystkich do mobilizacji. Do mobilizacji, jakiej nie widział, nie widziała polska scena polityczna po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Tak, mieliśmy konferencję, na której była wystawa odnośnie osiemdziesiątego dziewiątego. Musimy wygrać. Dokładnie tak jest. Musimy wygrać dla lepszej Polski również tutaj, na ziemiach zachodnich i północnych. Na ziemiach zachodnich i północnych jestem przekonany, że Konfederacja będzie miała bardzo dobre wyniki, ale to od Państwa zależy. Bądźcie z nami, walczcie z nami, to są kluczowe trzy tygodnie. Niech każdy zrobi coś, niech każdy namówi dwie osoby, które by nie głosowały na Konfederację. Niech każdy rozlepi plakat, zaniesie ulotkę. I wtedy wygramy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Czołem Wielkiej Polsce!
Teraz przed Państwem jeden z najbardziej rozpoznawalnych polityków w Polsce. Nestor polskiego ruchu wolnościowego.